Patrzcie, co dzisiaj mamy do openingu. Jestem mega szczęśliwa. W końcu to otwieramy! Jest to oczywiście saszetka Brawl Stars z drugiej serii.
No i tak się prezentują postacie, które są w drugiej serii.
Ja najbardziej chciałabym srebrnego Spike'a albo Emz, bo ogólnie już kilka właśnie z tej serii mam, więc w sumie też liczę na to, żeby po prostu to nie była powtórka. Trzymajcie kciuki. A jak zostawicie subika na tym kanale albo followka, w zależności gdzie to oglądacie, to otwieramy takiego Boba Snaila na kolejnym shortcie. Dobra, lecimy. Ja się zawsze tak boję, co tutaj będzie. Jest! Mamy Emz, mamy Emz, mamy Emz! Ej, ale kozak! Patrzcie, tak ona wygląda.
Ale szczerze, z tych wszystkich zadymiarzy, które już miałam, ona jest najgorzej wykonana. Jak widzicie na obrazku, wygląda trochę inaczej. Tutaj ma na przykład ten różowy spray, takie fioletowe opaski na ręce. To jest to jakby takie niedomalowane. Czy wy to widzicie?
Z jednej strony mega się cieszę, że to jest Emz, ale z drugiej, jak patrzę na to, wygląda to trochę jak podróba. W sensie, no jest w miarę git jakości, ale to, że ma takie niedomalowania i niedociągnięcia, przecież to wygląda strasznie. To mi przypomina totalnie te takie fejkowe saszetki, które otwierałam z różnych straganów, a kupiłam to normalnie w Empiku. No trochę fail, trochę fail. Nie spodziewałam się tego po saszetkach Brawl Stars oryginalnych, szczerze mówiąc. No ale co, przynajmniej mamy Emz.